No cześć kochana i mój drogi. No, gdzie jest kompas? Tak, po porannym Zoomie po prostu o 7:00 we mnie tutaj energia buzuje, po prostu jest w niej mnóstwo i o to chodzi. O to chodzi, żeby każdy poranek nastawiać się w jak najbardziej dobry, sprzyjający sposób. I robią to też osoby, które ze mną dzień w dzień od poniedziałku do piątku są o 7:00 na tym Zoomie. I głęboka wdzięczność do każdej osoby, która już widzi w swoich też codziennych zdarzeniach zmiany, zmianę podejścia, zmianę radości i to jest fantastyczne. A ja przychodzę do Ciebie z zapytaniem, gdzie jest kompas? Gdzie jest kompas? Gdzie jest Twój życiowy kompas? Wyobraź sobie, że masz taki właśnie kompas, który zamiast tam północ, południe, wschód, zachód <clears throat> ma coś takiego: szczęście, rozwiązanie, problemy, marudzenie, spokój, szukanie rozwiązań, wściekłość, zrozumienie, uważność. Możesz sobie taki kompas nawet narysować. Wow, jakie to jest genialne. Teraz mi to przyszło do głowy. I co? I zobacz, gdzie ty na tym kompasie znajdujesz się każdego dnia, w którą stronę jest skierowana twoja strzałka. I jakby to było, gdybyś wzięła i wziął taki kompas i każdego dnia świadomie zadecydowała, to gdzie ja dzisiaj chcę skierować swoją uwagę, swoje kroki, swoją ścieżkę życiową? No gdzie? A to nie, problem nie, problem nie, rozwiązanie. Możesz taki nawet po przeciwnych biegunach sobie poustawiać, bo wiadomo, wyzwania są. Pytanie, czy będziesz się kierunkować na tym kompasie w problem i rozgłębiać go, dlaczego to, o Boże, czy w rozwiązanie i szukanie wyjścia z tego, na przykład pytając, co tu jest możliwe, czego nie widzę, co ja tu jeszcze mogę zrobić, czego mam się nauczyć, co mi to mówi o mnie, o tym zdarzeniu, czego jeszcze ja tutaj nie widzę, nie przerobiłam, a dlaczego to mnie spotyka, czego mam się nauczyć, dowiedzieć, poeksperymentować. Zobacz, to sama sytuacja, to samo zdarzenie, jakże dwa różne podejścia. No, są osoby, które mają problem na każde rozwiązanie. Ulala, jak to brzmi? No brzmi! Zauważ, ty mówisz o rozwiązaniu, mówisz o tym, co jest możliwe i słyszysz w odpowiedzi, no to jest trudne. Problem jest taki, że To niemożliwe, bo nie, to się nie uda, ponieważ... I po prostu dajesz, szukacie rozwiązań i zamiast koncentrować się, co jest możliwe, ty słyszysz tylko, no problem na każde rozwiązanie. No to jak może być wtedy inaczej niż tak właśnie ciężko i trudno? Bo sytuacje są, to jest życie, to jest praca, to jest dom, to jest rodzina. Wiadomo, że jest czasem takie zderzenie. Pytanie, w którą stronę wtedy ułożysz swój kompas? No w którą? W spokój czy wściekłość? Zdenerwowanie czy zrozumienie? Schowanie emocji w środku i takie tam ugniecenie, czy znalezienie rozsądnego, sprzyjającego wszystkim przedstawienia tych emocji? W którą stronę pójdziesz? Pójdziesz rozwinąć się czarnym, pozwolisz rozwinąć się czarnym scenariuszom i tam przeznaczyć energię? Czy powiesz stop, o nie, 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 mózgu, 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 stop. Stop, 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 za daleko to poszło, stop. Nie idę w ten czarny scenariusz. Nie, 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 nie. Widzę tę sytuację, widzę, widzę. Nastawiam swój kompas w przeciwną stronę. Decyduję nie myśleć tak czarno. Absolutnie nie. Wybieram teraz szukanie uspokojenia się na przykład, szukanie wyciszenia i mówię, dobra, świadoma decyzja jest, że teraz robię tak, tak, tak i tak. Zobacz, to jest już, no to już jest po prostu, dostajesz tutaj znowu praktyczną podpowiedź, bo to jest normalne, to co robi ten mózg, co on robi, bla, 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 gada, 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 o jest ciężko, jest trudno, ale tu jak zrobisz tak, to będzie tak. I idzie w czarny scenariusz, a ty mówisz mu hello, stop, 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 stop. Kto to mówi? Kto to mówi? Mózg. Mózg to mówi. Świadomość to mówi. No hello! Świadomość to mówi. Nie, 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 tak to się nie będziemy bawić. No właśnie. I mówisz stop, świadomie, co bierzesz? Możesz nawet, kurczę, narysuj sobie to. A w sumie może ja coś takiego opracuję, a jak? I bierzesz ten swój kompas mentalny, nawet wewnętrzny i mówisz, okej, to ja decyduję teraz tu. Tak. Idę teraz w spokój, idę w zauważenie, idę w rozwiązania, idę w zrozumienie, idę w wybaczenie, idę w ukochanie, idę i tu sobie wybierasz. Wewnętrzny kompas nastawiasz inaczej. No i jak się z tym teraz czujesz? Taki konkret od rana, bo to przecież piątek weekend, możesz to w sobie tutaj pięknie poodkładać. No działać, działać, mocium pani i mocium panie. Boże, to wiesz, że tutaj to po prostu jest szczera prawda. I dojdziesz kiedyś do takiego momentu, Czego Tobie życzę z całego serca. Bo dzisiaj mówiłam o tym też na Zoomie. Wiesz, Hawkins poukładał nasze stany świadomości na takiej skali, które są uzależnione od emocji. Strach, gniew, wściekłość, niepokój, te trudne, one dają niskie stany świadomości i niski poziom zdrowia, niski poziom szacunku, akceptacji, szczęścia. A my tutaj idziemy, my, w sensie ja z Tobą, ja Ciebie prowadzę, do wysokich stanów świadomości. I tam wysoko kształtuje się miłość, radość, a jeszcze wyżej kształtuje się spokój. I na ten moment prowadzę Ciebie z tych tam takich niższych w stronę uśmiechu, radości, szczęścia. Kolejny krok to jest spokój. Oj, to jest spokój. Wiesz, jakie to jest fantastyczne uczucie, kiedy zadziewa się coś, a ty masz w sobie taki punkt widzenia i taką uważność, taką obserwację, że zauważasz, dzieje się. I świadomie zastanawiasz się siebie, to jest możliwe. Jak ja chcę na to zareagować? To są mikrosekundy, to są takie ułamki. Natomiast możesz to wypracować. Coś się dzieje i ty masz w sobie takie, okej, jak ja chcę na to zareagować? I wybierasz sobie, otwierasz sobie taki katalog wewnętrzny, wściekłość, złość, spokój, radość, uznanie, szacunek, miłość, akceptacja, zrozumienie, wdzięczność, a może złość tym razem. I mówisz, dobra, teraz to. I reagujesz dopiero. Czyli co robisz? Masz kontrolę. No, ja wiem, to tam trochę dalej. Mówię Ci, że jest to możliwe, bo o to chodzi, żeby mieć tę uważność, przyzwolenie w sobie. Było coś mi tutaj w nosie zakręciło. Oj, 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 oj. Uch, prawda, prawda. <coughs> Przepraszam. <coughs> No to jest na żywo, nad tym kurczę nie zapanujesz. No i, a zresztą po co to tak poszło? Zatem dojdziesz do takiego momentu, kiedy to będzie taka obserwacja, taka uważność, zatrzymanie i powiesz, jak ja chcę zareagować? Aha, spokojnie, bo przecież na przykład nerwy to mi szkodzą. Nie, no mi, nie nikomu innemu, mi. Mówisz, dobra, reaguję spokojnie. I to jest, wiesz co, ja to, bo tutaj właśnie mówię, moją intencją jest Ciebie podkręcanie, a w codzienności, jakbyś tak, wiesz, był, to jest we mnie właśnie ten spokój. Radość jest podkręcana, jest, bo ona jest naturalną, ja się cieszę, ja tak reaguję, a po prostu tak idę sobie, idę w spokoju. W spokoju. Patrzę, okej, teraz chcę zareagować, po prostu wow! Reaguję, wow. A teraz chcę zareagować totalnym przyzwoleniem na to. Reaguję totalnym przyzwoleniem, w spokoju.
Tak, to jest ten moment uzyskania tej świadomości. Gdy masz te sekundy, mikrosekundy, gdy widzisz to w sobie i wybierasz, dosłownie wybierasz, dobra, to jak ja teraz się zachowam? Zarządzasz sobą, swoimi zachowaniami, bo gdy dajesz się odpalić sytuacją zewnętrzną, no to one tobą rządzą, przecież to oczywiste, prawda? One tobą wtedy rządzą. Ktoś inny, bo cię odpala. O, bo jaką ma wtedy satysfakcję być może, że cię odpalił. A gdy wejdziesz już w ten stan takiego przytrzymania się, obserwacji, no to tylko tu. Tu jest wszystko, co jest potrzebne do reakcji, do zarządzania tym, do zobaczenia, kim ja chcę być, jak ja chcę się zachować i co ja z tej sytuacji chcę wziąć i jak ją chcę ukształtować. Wtedy też kształtujesz tę sytuację, bo na przykład nie dasz się wciągnąć w jakąś tutaj zabawę. Może nie. Nie, nie mam ochoty dzisiaj. Nie, nie, dzisiaj nie. Dzisiaj nie. Dzisiaj zareaguję tak, że cię zaskoczę i powiem, czy to jest istotne? No rób jak chcesz. Czy to jest takie ważne? Nie. No wiesz, dzisiaj tak zaraz. Co tu się wydarzyło? No wydarzyło się. Dzisiaj wybrałam. Wybrałam z mojego katalogu takie zachowanie. No to tak, to potrafi. I życzę Tobie tego z całego serca, a dzisiaj po prostu, dzisiaj koncentrujemy się na Twojej radości. Idzie weekend, podciągaj te swoje wibracje. Jak masz trudność rano, żeby wskoczyć na inny tor swojego myślenia niż ten właśnie taki nawykowy, trudny, 7:00. W opisie do tego live'a masz link do tego Zooma, bo my się spotykamy codziennie o 7:00, od poniedziałku do piątku, o 7:00 na Zoom i tam możesz podkręcić swoje wibracje. Tam czekają na Ciebie osoby tak fantastyczne jak Ty, które świadomie chcą kształtować ten dzień. I tam czekają na Ciebie osoby, które nie oceniają, które są otwarte, które kochają, które są radosne, które chcą od swojego życia więcej, czyli takie jak Ty. Będziesz wśród swoich. Będziesz wśród swoich, zatem zapraszam Cię do tej wspaniałej rodzinki, która tam o tej 7:00 się ukształtowała. I po prostu przyciągnij tam swoje znajome, koleżanki, wszystkich, którzy potrzebują od rana być bardziej. Podziel się tym, podziel się tym dobrem. Niech to płynie, skoro Tobie tyle to już dało i daje, podziel się tym dobrem. Tak jest! Pięknego weekendu Tobie życzę, wymarzonego, a może refleksyjnego, może w uważności, może w szczęściu, może trzy kropki. Możesz napisać mi w komentarzu, jaki decydujesz.
żeby był ten weekend. Jaki Ty decydujesz, żeby był ten weekend. Buziaki, wszystkiego, wszystkiego naj.